Nałożyłam sobie właśnie lody. Zawsze mi się to podobało, jak ktoś tak nakładał lody. Teraz sama to fajnie.
You can lose what holds you back when you know that you can follow me. When you know.
Co robisz?
Kawę. To jest surowy łosoś, ale jak wrzuca się cały do tempury, to lekko się podsmaża i jest bardzo dobre.
Cast me far away. Play these little games, acting all okay. Today, today. Cast me far away.
Na kurtce! A taka ładna kurtka. Na pewno, bo jak już zrobię, potem pani zgłosi, że podpisałem panią tylko.
Day to day.
Nie ma to jak oglądać swoje wczorajsze perypetie przy pysznym soku, ciastku i kawie z najlepszej kawiarni ever.
Co robisz, Stuart?
Rozdaję okulary. Dobra praca dla mnie, bo <laughs> mam dużą wadę wzroku. Proszę, dla ciebie. Proszę, okularki.
Jak ci idzie, Angelika?
No super, fajna praca w sumie. Ja bym mogła tu pracować.
No, w sumie nadajesz się do tego. Sala ósma. Dzięki. Nie nadaje się. Dzięki. Sala czwarta, dziękuję.